Cześć wszystkim! Jak wiecie pewnie, mój kanał jest sponsorowany przez firmę Maginarium.pl, która ubiera największe i najwspanialsze gwiazdy internetu. Ubiera też i mnie. Z połączonych sił Baniaka Baniaka oraz Maginarium.pl powstało coś niesamowitego. Pierwsza specjalna koszulka, która daje wam wymierne korzyści na sesji RPG, a będzie wyglądała tak. Jeśli gracz albo mistrz gry przyjdzie na sesję w takiej koszulce, z takim wzorem, będzie miał możliwość dokonania jednego dowolnego przerzutu swoimi kostkami. Taka koszulka jest nawet lepsza od punktu szczęścia w Warhammerze, ponieważ dzięki niej możesz przerzucić rzut na obrażenia albo wartość krytyka. Tak więc jeśli grasz w RPG, to musisz taką koszulkę posiadać. Mistrz gry także może dokonać przerzutu. Jeśli na przykład bardzo chce dokopać swoim graczom, a po prostu kostki mu na to nie pozwalają, wtedy pyk, robi kolejny rzut i mówi spoko, baniak mi pozwolił. Oczywiście to jest tylko taka zabawa, no przecież nie będę ingerował w wasze sesje prywatne i właściwie rzut kostką to jest tylko rzut kostką. Może wypaść dowolny wynik w każdej sytuacji i właściwie powtórzenie go nie za bardzo wpłynie na waszą rozgrywkę. Tak więc to tylko zabawa. Ta koszulka... Czemu mnie wypikałeś?
Bo to brzydkie słowo.
Nie mogę powiedzieć Bo czemu?
Nie. Bo nie.
A
Kurwa, powiedz, że świetna.
Ale ona nie jest świetna, jest Czekaj, dobra, wiem co zrobimy. Dawaj, cięcie. Ta koszulka będzie dostępna tylko na Pyrkonie, tylko na stoisku maginarium.pl i tylko za 39 zł. Jest to naprawdę niewiele, patrząc na to, ile kasy wydajecie na Pyrkonie na różne pierdoły, które potem tylko rzucacie w kąt. Może to tylko ja. Nieważne. Ważne jest to, że w tej koszulce będziecie mieli na sesji prawdziwego asa w rękawie. Nie ukrywam, że ilość tych koszulek jest naprawdę ograniczona, bo z tego co wiem będzie ich mniej niż 100, a was subskrybujących jest w tej chwili prawie 2000, więc kto pierwszy, ten lepszy. Do zobaczenia na Pyrkonie, do zobaczenia na stanowisku maginarium.pl. Tam mnie też powinniście znaleźć raczej w sobotę. Jeżeli ja wam osobiście tę koszulkę sprzedam, to na pewno będzie tańsza. Cześć!